W poprzednich odcinkach
Leć w konwój lecisz, ubieraj się.
obserwowaliśmy pracę jedynej w Polsce kobiety na stanowisku dowódcy zmiany.
Wszyscy wolni na B jeden! Osoba z zewnątrz mogła pomyśleć sobie, hmm, jest ciężko, jest trudno. Jest ciężko, jest trudno. Ale od tego jesteśmy my tutaj, tak? Dowódcy na stanowisku dowodzenia.
Poznaliśmy Bożenę, która po roku opuściła więzienie.
Zasłużyłaś, to siedzisz, prawda? A przestrogą jest to, żeby człowiek był grzeczny, inteligentny, szanował jeden drugiego.
Wyczytana osoba ściąga maseczkę, mówi imię i imię ojca.
Przyglądaliśmy się pracy funkcjonariusza pełniącego służbę przy wejściu do zakładu karnego.
Najbardziej pamiętam sytuację, kiedy przyjmowałem do zakładu matkę z dzieckiem. Ojciec wtedy został za drzwiami i zaczął płakać. To najbardziej utkwiło tak w pamięci. Niech pani zaczeka, ja sobie sprawdzę, czy też osadzona jest w zakładzie, dobrze?
Rozmawialiśmy z matką osadzonej, która przyszła do więzienia z paczką.
Każdej matce jest ciężko, nie? Dziecku trzeba pomóc. Każdemu może się zdarzyć, najlepszemu nawet. Przeżycie straszne, no nie umiem powiedzieć. Serce boli. Co tu wiele mówić.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Więzienny magazyn. Na tych wieszakach wiszą rzeczy prawie tysiąca skazanych. Przychodzą tutaj zarówno nowe osadzone, jak i te wychodzące na wolność i chcące wymienić swoje ubrania. Za tym wszystkim, co widzimy w tym miejscu, kryją się jednak przede wszystkim ludzie i czyny, które doprowadziły ich do zamkniętego świata. Ja dzisiaj także po raz kolejny Państwa do niego zapraszam.
Plecak szkolny, tak. Proponuję wyrazić zgodę. Osadzona z A jeden i ona chce odzież. I może dostać, może.
Może dostać?
Może wziąć talon odzieżowy.
A co może dostać?
Nie ma odzieży, więc może dostać bieliznę osobistą, buty zimowe, piżamę i pani zgłasza potrzebę zegarka na rękę, więc też możesz jej wpisać, bo nie ma.
Te wszystkie rzeczy są do zniszczenia?
Tutaj ten dres, te spodnie i zegarek, nie? A to wymieniam. I buty do zniszczenia.
Zegarek dostała pani w paczce? Czy miała go pani?
No tak, ale ja już przyjechałam z nim z transportu, nie? Ale w paczce był tutaj.
Dobra, zamknijmy ten temat. Najpierw tu pani podpisze. Tu dwa razy. A jakie rzeczy mają być w zamian?
Z tej paczki listopadowej tam są y, spodnie ze skóry, leginsy i sweterek różowy.
Tak.
Y, zielona bluzka i niebieska bluza.
No dobra, to teraz idę do worka poszukać tych rzeczy. Dobrze, i mamy tak. Bluzka zielona, to jest to, tak?
Tak, dziękuję.
Rzeczy z paczki. Sweterek.
Tak.
Teraz pani pokwituje odbiór tych rzeczy. Okej.
Dziękuję bardzo.
Znajdujemy się na terenie magazynu. Czy każda osadzona przechowuje tutaj swoje rzeczy?
Nie każda, bo zdarzają się takie osadzone, które nie mają swojej odzieży, pobierają odzież więzienną i nie mają nawet co zdeponować. Są takie sytuacje, co prawda nie są one częste, ale jednak zdarzają się.
Każdego dnia ktoś przychodzi do tego miejsca, żeby coś wymienić czy zdeponować.
Każdego. Nie pamiętam takiego dnia, żeby tutaj do magazynu nikt nie przyszedł, a często jest tak, że jest to kilkadziesiąt osób dziennie. Magazyn cieszy się dużą popularnością.
Co się tutaj znajduje?
Głównie znajduje się tutaj odzież, sprzęt elektryczny, na przykład czajniki bezprzewodowe. Są też depozyty tak, z przedmiotami zastrzeżonymi, takimi jak telefony komórkowe, klucze, przedmioty, których osadzony nie może posiadać w celi.
Można też powiedzieć, że to jest takie miejsce, w którym wszystko się zaczyna, ale też wszystko się kończy, bo przychodzą tutaj osadzone, które rozpoczynają odbywanie swojej kary. Jak to wygląda w momencie, kiedy przychodzi tutaj nowo przyjęta osoba? Ma swój plecak, ma walizkę. Co wówczas się dzieje z tymi rzeczami?
Rzeczy tej osoby podlegają kontroli już wcześniej, przed przybyciem do magazynu. W magazynie my dokonujemy jakby ponownej kontroli, no i dokonujemy selekcji ilości rzeczy, którą osadzona może zabrać ze sobą.
Czyli są limity.
Są limity, tak. Osadzone z zakładu karnego półotwartego mogą na przykład zabrać osiem górnych partii odzieży i cztery dolne, do tego dwie pary butów, w okresie zimowym jedną kurtkę. Czyli jeżeli osadzona przybywa do nas i posiada więcej niż ta ilość, musi zdecydować, które rzeczy zostają, a które zabiera. Wynika to z tego, żeby w celach nie było po prostu bałaganu.
Żeby tych rzeczy nie było nagromadzonych. A osadzone akurat są takimi osobami, które lubią gromadzić rzeczy.
Zdarzają się więc dyskusje na tym właśnie pierwszym etapie?
Oczy, oczywiście, że tak. Padają pytania, a dlaczego nie mogę, a ja, bym, ja to potrzebuję, a bym chciała.
Na pewno też dochodzi do tego stres, bo są to często osoby, które być może po raz pierwszy przekraczają próg zakładu karnego.
Osoby, które pierwszy raz przekraczają, nie mają jakby doświadczenia z zakładem karnym, no, są łatwiejsze do przekonania. Trudniejsza sytuacja jest, gdy osoba, tak zwana recydywistka penitencjarna, która jest już zaznajomiona z życiem więziennym, no z tymi osobami jest większy kłopot, bo, bo tutaj się zaczynają większe dyskusje i próby różnego rodzaju nakłaniania nas, żebyśmy przymknęli oko, na co oczywiście nie możemy sobie pozwolić.
Osadzona wnioskuje o kurtkę,
I o co jeszcze?
dres i bieliznę. No bieliznę to możemy jej wypisać.
Osadzona posiada kurtkę zimową i kurtkę wiosenną.
To nie, to nie może dostać kurtki. A możesz mi jeszcze policzyć, ile ma bluz?
Tak. czternaście razem gór posiada w karcie.
To nie. To nie może. Będziemy musiały porozmawiać z osadzoną, że jeżeli chce otrzymać y, tą dres albo kurtkę, to albo niech odeśle, albo niech zutylizuje, jeżeli to jest zniszczone.
Tak.
Każda osadzona ma prawo napisać prośbę do dyrektora. My zabieramy te y, prośby o zapotrzebowania z oddziałów, sprawdzamy, ile w danej chwili osadzona już posiada tej odzieży i czy faktycznie jest jej to potrzebne. Jeżeli osadzona posiada za mało tej odzieży, no to wtedy wypisujemy jej talon, opiniujemy pozytywnie. Jeżeli osadzona posiada odpowiednią ilość odzieży bądź za dużo, no to wtedy oczywiście niestety osadzona musi zrobić jakby porządek w swoim worku magazynowym.
Paczkę dostała Pani z kantyny.
E, tak.
Kto robił paczkę?
Ojciec.
Gąbka do kąpieli.
Jest.
Papier toaletowy. Trzy sztuki.
Jest.
Płyn do naczyń.
Już, już. Jest.
Patyczki kosmetyczne.
Są.
Lakier do paznokci.
Jest.
Mydelniczka.
Jest.
I tusz.
Tak.
Od kogo Pani dzisiaj dostała paczkę?
Dzisiaj dostałam paczkę od taty, który jest za granicą.
Tata Panią wspiera regularnie?
Tak, wspiera mnie, robi mi paczki higieniczne, yy, spożywcze. No jest cały czas ze mną.
O coś szczególnego Pani teraz poprosiła tatę? Na czymś Pani zależało najbardziej?
Nie, no w sumie to, co potrzebuję, więc stara się robić tak, żeby było dobrze. Jeśli jednak bym potrzebowała coś więcej, to wiadomo, że też byłby w stanie mi pomóc.
Co jest najbardziej potrzebne do właśnie takiego codziennego funkcjonowania w zakładzie karnym?
Kontakt z nim. Bardzo mi jest potrzebny, ponieważ jest chory.
Jak często z sobą rozmawiacie?
Codziennie ze sobą rozmawiamy, ale też mamy Skype'y. W miarę możliwości dwa razy w miesiącu. Od, no, od niedawna zaczynamy po prostu się kontaktować. Halo tato, jeszcze chciałabym Ci bardzo podziękować za paczkę. Właśnie ją otrzymałam, jestem zadowolona. Tak, dziękuję Ci bardzo. Nie przeszkadzam, miłego dnia.
Zawsze był ten dobry kontakt z tatą?
No właśnie nie, no ale od jakiegoś czasu się zaczęło poprawiać i z tego jestem najbardziej zadowolona.
A kiedy się ostatni raz Pani z nim widziała?
Mm, no trochę lat temu. W dwa tysiące siódmym roku był to ostatni raz. Tata wyjechał, a ja zaczęłam psocić. <laughs> Jak widać, znalazłam się ponownie tutaj i tak się nam porywały kontakty.
Co to znaczy psocić? Co Pani zrobiła?
No psocić, no, no skoro tu jestem, to na pewno nie byłam grzeczna. W tym sensie właśnie mówię, nie?
Ale nie chce Pani powiedzieć, co to było.
No, no nie, wolę nie. Bo wstyd jest to, że w ogóle jestem tu, jak już mówię, po raz kolejny, już bym nie chciała tu wrócić i nie chcę też o tym mówić. Bo jako kobieta powinnam być teraz gdzie indziej, a nie stać tutaj.
A gdzie Pani powinna być?
To jest moje zdanie. No powinnam być na wolności przy dzieciach. Są z, z ojcem i dziadkami.
Wiedzą, że Pani tutaj jest?
No wiedzą. I wiem, że długa droga mnie czeka po wyjściu, żeby to wszystko im wytłumaczyć i też będzie ciężko, ale muszę temu niestety, no stety, niestety podołać. Jakby nie było, więc ciężka walka jeszcze mnie czeka.
A ile ma Pani dzieci?
Dwójkę. piętnasto i szesnastoletnie.
Ja kiedy zapytałam o to, co jest najpotrzebniejsze tak naprawdę do przeżycia w zakładzie karnym, to miałam na myśli rzeczy, które są potrzebne, ale sama Pani zwróciła uwagę, że najważniejsza jest właśnie ta rodzina.
No bo właśnie to jest dla mnie najważniejsze. Rzeczy to są nabyte, a jednak bliskość z rodziną jest też jakby nie było najważniejsza.
Według talonu miała Pani dostać kalendarz, prasę do pięć sztuk i krzyżówki, tak? Paczka jest sprawdzana pod każdym względem oczywiście, czy nie ma tam żadnych niedozwolonych rzeczy, które nie mogłyby się znajdować w paczce lub nadstanów tak zwanych, bo to niestety też czasami się zdarza.
Czego Pani potrzebuje? Co najczęściej w takich paczkach się znajduje?
No higienicznych, no najlepsze szampony, jakieś mydła, wiadomo, no też żeby sobie oprać się, no zadbać o siebie przede wszystkim. To jest też dla mnie jakiś wizerunek sobie stworzyć, żeby czuć się z tym dobrze.
Można się czuć kobieco w takim miejscu?
Oczywiście, że tak. Jeśli się chce, wszystko się da zrobić.
Jak często takie paczki można dostać?
No co miesiąc. Co miesiąc. Można też na wypiskę iść. Ja pracuję w małej sarze, więc też sobie mogę iść tam zawsze dokupić czegoś, czego mi na przykład zabraknie. Nie narzekam. Nie fajnie jest, że tu jestem, ale fajnie jest, że jest ten tata gdzieś tam koło mnie myśli. Ja też często o nim myślę, pomimo tego, co było wcześniej między nami, bo nie było zbyt dobrze, ale wszystko się naprawiło, jest okej.
Poproszę, ułóżcie pościel skarbową z jednej strony i swoją odzież z drugiej strony. W szufladzie podłóżkowej tylko zostaje bielizna i higiena i papiery.
Jeszcze ścierkę z łazienki.
Ja chcę zobaczyć całą waszą pościel skarbową.
I kurtkę też?
Tak, kurtkę pani weźmie.
Trzy koce mam.
Już sprawdzam.
Będzie raz, dwa i trzy.
Prześcieradła,
Dwa,
powłoczka, poduszka, ścierka, ręczniki.
jedna, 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 dwa.
Zgadza się. Zadaniem działu kwatermistrzowskiego jest między innymi kontrola rzeczy osadzonych, czy mają wszystkie zgodne z przepisami i zgodnie z kartą rzeczy własnych. Jeżeli jest wszystko zgodnie z kartą, a tak powinno być, no to wiadomo, nie ma jakby dalszych konsekwencji. No, czasami zdarza się, że nie jest zgodne z kartą. Wtedy oczywiście są ustalenia, skąd te rzeczy się wzięły i jak się znalazły w posiadaniu osadzonej. To wszystko należy do decyzji dyrekcji, tak? Jakie są konsekwencje czynu. Oczywiście rzeczy, które były w posiadaniu, a nie należały do osadzonej, są zabierane albo utylizowane, albo dochodzimy, czyje te rzeczy i dlaczego znalazły się w posiadaniu nie tej osadzonej z tej celi. Koszula na ramionczkach w paski czerwona. Zgadza się.
Przebywałam tutaj dziewiętnaście lat, tylko w tej jednostce jestem od dwa tysiące czternastego roku i jestem przygotowana na każdą jedną kontrolę, bo to się zdarza cały czas, mamy kontrolę i z kartami też tak samo. I które rzeczy są niedozwolone, to wtedy pani kwatermistrz zabiera na magazyn, ale ja stosuję się do porządku wewnętrznego, który obowiązuje.
Ja nie jestem przyzwyczajona do tego, bo ciężko jest. Ale jak człowiek tutaj już jest, no to musi się przystosować do pewnych zasad, które tutaj obowiązują w zakładzie karnym w Grudziądzu i trzeba to jakoś przetrwać to wszystko. Lepiej przestrzeganie jest przepisów w zakładzie karnym z tego względu, że nie ma ani wniosków karnych i to bardzo dużo daje, naprawdę. Wtedy inaczej i funkcjonariusze patrzą na nas, i pani wychowawca, i, i kwatermistrz, cała jednostka.
Rzeczy były wszystkie osadzonych, nie było rzeczy niedozwolonych. Osadzone można pochwalić, że wszystko jest zgodne z przepisami.
Jest jakaś odzież, której nie można wnieść do celi?
Odzież jedynie, co mi przychodzi do głowy, to z bielizny osadzone z zakładu karnego typu zamkniętego nie mogą mieć przy sobie staników z fiszbinami metalowymi, usztywnieniami takimi. Zdarzyło się parę wypadków, że posługując się drutami wyciągniętymi ze stanika, osadzona dokonywała samookaleczeń, bądź też tak zwanego połyku, czyli zwinięty drut połykała, co powodowało, wiadomo, problemy, wyjazdy do szpitala. Niedozwolone jest posiadanie odzieży z emblematami i logo klubowymi, klubów sportowych. Chodzi o to, żeby pomiędzy osadzonymi, które chodząc w takiej odzieży prowokowałyby może jakieś konflikty, a także odzież, na której są nadruki jakieś obraźliwe, bo i takie się zdarzają, bądź promują narkotyki.
Zdarza się, że pewne rzeczy wiszą na tych wieszakach przez nawet kilkanaście lat.
Są takie worki, które mogę powiedzieć, że już znam na pamięć. Wiem, co w nich jest, bo przez kilkanaście lat przekładam. Przyjmuję jedne rzeczy, wydaję drugie, zmienia się pora roku, ponownie i ponownie i tak cykl się powtarza.
Czarek, w związku ze zmianą stopnia chciałabym wymienić dystynkcję.
Proszę bardzo.
Oddaję komplet trzech i tutaj czwarty.
Cztery i cztery.
Tak. I cztery.
Gratuluję.
Dziękuję.
Teraz zapraszam do podpisania odpowiednich dokumentów.
Dzięki. Oczywiście, tak jest. Dziękuję.
Czym pan jeszcze zajmuje się w tym miejscu, pracując właśnie w magazynie na terenie zakładu karnego?
Przyjmowaniem towarów od dostawców, obsługą funkcjonariuszy służby więziennej. Nowo przyjęci funkcjonariusze przychodzą się umundurować, sorty mundurowe. Funkcjonariusze, którzy już mają te sorty, przychodzą je wymieniać.
Życie w więzieniu musi być zorganizowane jak w dobrym gospodarstwie. Aby wszystko funkcjonowało sprawnie, w strukturach służby więziennej funkcjonuje dział kwatermistrzowski. Zajmuje się on codziennymi sprawami życiowymi osadzonych oraz funkcjonariuszy. Ważnym elementem działu kwatermistrzowskiego jest pralnia. To właśnie tam pierze się rzeczy osadzonych. Niezwykle istotna jest również kuchnia, w której przygotowywane są posiłki, ale także magazyn żywnościowy, gdzie wszystkie produkty niezbędne do przygotowania tych posiłków są przechowywane. Kolejnym istotnym elementem są również kwatermistrze oddziałowi, którzy zajmują się bezpośrednim kontaktem ze skazanymi, również weryfikują, czy skazani przestrzegają porządku wewnętrznego i weryfikują, czy posiadają rzeczy zgodne z kartą magazynową. Do innych ważnych zadań działu kwatermistrzowskiego należy zabezpieczenie całego niezbędnego sprzętu, który jest potrzebny zarówno w celach mieszkalnych, na przykład łóżka czy przedmioty do spożywania posiłków dla osadzonych, ale także przedmioty niezbędne do pełnienia zadań przez funkcjonariuszy.
Wyczytana osoba ściąga maseczkę, mówi imię i imię ojca.
Bardzo ważnym elementem działu kwatermistrzowskiego są również kierowcy. Kierowcy, którzy codziennie jeżdżą w konwoje oraz przywożą przedmioty niezbędne do funkcjonowania jednostki penitencjarnej. Dział kwatermistrzowski zajmuje się również przetargami różnego rodzaju, które są niezbędne do tego, aby dostarczać do jednostek penitencjarnych przedmioty codziennego użytku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się u Pani działo? Bo widzę, że w systemie jest jakaś ustereczka oddziałowej dawaliście.
Tak, panie kierowniku, zepsuło się u nas włącznik i klamka od okna wypada.
Napięcie sprawdzić, czy jest? Dobrze, wyłączamy napięcie. Wszystko jest wpisywane do systemu usterek przez oddziałowych. Mamy wykwalifikowanych osadzonych. Najczęściej jest coś takiego, że przychodzą tak komisje i wiedzą, wiemy na przykład, pan był na przykład od budowlanki, czy był elektrykiem na wolności, zajmował się czymś, ma jakieś pojęcie o pracy i w taki sposób sprawdzamy to, czy na przykład nas nie oszukał i dajemy mu jakąś pracę, wykonuje. Jeżeli się nadaje, to jest w warsztacie.
Dwie pary spodni z granatowych z cekinami i getrów granatowych.
Tak, tak, dokładnie.
Zgoda jest.
Tak. Co najbardziej dotychczas Pana zaskoczyło, jeśli chodzi o tę sytuację właśnie tutaj pracy w tym miejscu, no te, tego ciągłego też kontaktu z osadzonymi, które tutaj przychodzą, też stąd wychodzą po latach?
Początki mojej pracy wyglądały tak, że jednak ten stosunek do osoby osadzonej był inny. Były to dla mnie osoby takie bardziej egzotyczne, bo osadzona, osoba skazana wyrokiem sądu. Dzisiaj nawet jak osadzona przychodzi załatwiać jakieś sprawy w magazynie, to nawet nie zawsze myślę na ten temat. Wiem, że jest to osoba osadzona, jednak nie ma już tej egzotyki. Każdy człowiek, którego przyjmuję, którego obsługiwałem, To jest jakaś historia życiowa, które zdarzało się też, że, że osadzone dzieliły się ze mną swoimi odczuciami, wrażeniami czy historiami. Wiele różnych historii, dramatycznych też, a i śmiesznych, wesołych tutaj słyszałem.
Teraz Pani dostała rzeczy w tej paczce, ale co Pani by chciała dać swoim bliskim właśnie po wyjściu z tego miejsca?
To, co im wcześniej dałam, czyli miłość, takie zaufanie, żeby mieli do mnie. Po prostu wszystko to naprawić, to co zepsułam.
I to jest ważniejsze niż jakiekolwiek rzeczy materialne.
Tak, to jest dla mnie najważniejsze. Muszę wszystko to przeanalizować, aby zrobić tak, żeby znowu nie zrobić źle.
Ile jeszcze czasu zostało na to przeanalizowanie wszystkiego?
No, rok i dziesięć miesięcy. Do końca kary ogólnie. No i mam zamiar właśnie, razem z tatą mamy zamiar działać, żeby no, te dzieci jakoś najpierw zbliżyć do siebie, potem może je ściągnąć tam do taty. Tak jakoś powoli, powoli, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby znowu gdzieś nie zgłupieć i żeby to się zakończyło dobrze. Bardzo bym tego chciała, o.
Zamknięty świat. Tutaj też każdego dnia toczy się życie. Poranny apel, wyjścia do pracy, szkoły, magazynu, odbieranie paczek czy jedzenie posiłków. Wydawać by się mogło, że każdy dzień przypomina tutaj ten poprzedni. Każdemu jednak towarzyszą inne emocje. Są tutaj radość, strach, niepewność, ale przede wszystkim tęsknota za tym, co zostało na wolności. My nie przestajemy pokazywać Państwu tego, jak toczy się życie w zamkniętym świecie. Do zobaczenia.